To z tym ogienkiem. I git. I git, jesteśmy w chałupie. I pies, i pies, i pies, dwa pies, dwa psy, dwa piesy. No. No chodź tu. Jakieś łobuziaki będą. Są jakieś drzwi zalakowane. Ło, po, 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 po. Po, ale w ogóle się nie zjorknął prawie, że ja tu jestem. I to dobrze. A zostawił mi jakiś prezent od firmy? No, słabo. Słabo. Dobra, tu są drzwi, tu jest ten. A jest szyba, którą da się wybić. Ja się boję tam wejść. Ja się boję tam wejść, bo to zawsze jak są takie szyby, to jest jakaś muka. No. Umieram. Ale jest large medipack. Dobra, szmaciarz zginął i dał mi naboje do muzika. Double pack. Tak, też uważam, że daleko, dawno temu nie sejwowałem. I idzie typ, ale to jest typ, no, ta, no, po, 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 fu, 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 fu. Tu mają pojęcie. Kurde, więcej, więcej. A co? Dobra. Prezenty poproszę. Nic, nic, nic. A kolega twój? Nic. No jak nic, to nic. By się przydało coś, jakieś wyjście, przejście. No ale chyba najwyżej sobie mogę pocałować klamkę. To w ogóle po co ja tu przychodziłem, jak nic tu nie mogę zrobić. Dobra. Save. Niech się zapisze, ja się herbatki napiję przez ten czas. Dobra. Atakujmy. Coś tu, tamten, tu. No nie pamiętam już, no wiecie, kiedy ja ostatnio grałem drugiego Tomb Raidera? No to wam powiem, że niedawno stosunkowo. Ale żebym tak wszystko pamiętał, to nie, nie. Nie da się tak, kurde. Gdzieś mi się coś wydaje, że jakiś guzik tu gdzieś był, coś. Ale może mi się tylko wydaje.
Tu się przejdziemy trochę, pozwiedzamy chałupę. Bo tu są te drzwi jedne i do nich się jakoś dało dostać, bo w ogóle to jest to zejście. Tak, musi tam być coś, bo innej opcji nie ma. A może to jakiś kawałek ściany się dało przesunąć? Dajcie mi chwilę pokminić, a znajdziemy rozwiązanie. No, mówiłem. No, trochę nie. A może... Bo do przodu pewnie się nie da. A da się. Wiem, że coś tu takiego właśnie było z tym bloczkiem. O, git malina. Bo to trzeba przez dacha wejść. Tutaj kominem jak świętym. I w ogóle ty w kominie takie jazdy mają? Widział ty kto. Jak się wygła. Zabiła szczura, dalej strzela. Tu trzeba uważać, bo ty kosa. I tam jest kosa. Dobra. Łopa! Jaki talencior. No, to są płomienki. Nie lubię strasznie takich akcji. No ale się udało przemknąć. No pufu, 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 pufu. Gin szmatek się. Dobra. Pieski tam pół biedy, jak już nie żyje ziomek, to już... Tu była jakaś faza z żyrandolem. Tu była jakaś faza z żyrandolem. Bankowo mur beton była faza z żyrandolem. To z tym ogienkiem. I dlaczego? I dlaczego? I gdzie był safe? Już wiem gdzie. Dużo nie straciliśmy. Dużo nie zostało. Po, gdzie ty? Wracaj. Jeszcze klocka trzeba poposuwać troszkę.
A się nasiłuje. A się nasiłuje. Što skubana się. Dobrze, dobrze jest. Tam jest kmina jakaś z żyrandolem. Ja to coś kojarzę jak przez mgłę, ale kojarzę, że była kmina z żyrandolem. Teraz sobie chłop. No dobra, kosa mnie popieściła, ale... A w ogóle to ja dołem nie mogę? Coś mi to zmieni, że ja dołem pocisnę? A no zmieni, bo nie pocisnę, dobra. Ale dobra akcja, kominek mnie spalił. Dobra. Teraz mam nadzieję, że też się uda tak lekko i bez opresji jak wtedy. Opa. Opa. Nie uda się lekko i bez opresji jak wtedy. Ale przeżyłem. Large Medipack. I próbujemy jeszcze raz. Lamie dzisiaj. Jak w LamGamesTV. Za wolny czas reakcji miałem. No. No zaraz ziomka zanim się zjornie. O. Piesy to już tam bez problemu. I to była kmina z żyrandolami. Do tego to jestem pewny na 100%. Mnie to zawsze ciągnie, żeby zacząć coś dalej. To się zapiszę i obczaję. Już, sure, sure, sure. A co tam jest? A, gówno. No dobra, no to... Psz, ks, af, a. No. To, że była kmina z żyrandolami, to nie znaczy, że pamiętam, o co chodziło. Ale pewnie o żyrandole. Tam to nie doskoczę, raczej nie ma opcji. No ale spróbować nie zaszkodzi. No. Wiedziałem, że się uda. No i Wajchens jest.
Dobra, otworzyła się klapa za tym ogniskiem, co mnie wtedy zjarało. A co tu jest? A to sobie mogę wyjść na dworek. Pozwiedzać. A, i wpaść do wody. No dobra, teraz tylko <laughs> save'a sejewne. I kicam, ne?